Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Tomasz Talaga i dzisiaj zaprosiłem do naszej rozmowy o edukacji domowej osobę, która chyba wszystko albo prawie wszystko wie o edukacji domowej, jako mama, jako psycholog, jako osoba doświadczona, jako praktyk i jako teoretyk w pewnym sensie, czyli autorka książki o edukacji domowej. Moim gościem jest Ewa Szefer. Dzień dobry, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Ponieważ przyjaźnimy się, więc będziemy sobie mówili po imieniu i tak myślę w takiej atmosferze też przyjacielskiej i serdecznej porozmawiamy sobie o czymś, co dla nas obojga jest bardzo ważne, chociaż z różnych perspektyw. Z mojej perspektywy bardziej zawodowo, z Twojej perspektywy bardziej pewnie rodzinnie, jako Ty jesteś i mamą, i edukatorką domową, czy nauczycielką domową dla swoich dzieci. Opowiedz kilka słów na początku, dlaczego edukacja domowa stała się tak ważną częścią waszego życia rodzinnego? Jak to się stało, że weszliście w ten temat, że zainteresowaliście się nim już bardzo wcześnie, bo z tego co wiem, to przy pierwszym dziecku.
Przy pierwszym dziecku i nawet zanim jeszcze w ogóle miał na horyzoncie pójście do szkoły, także to było długa droga, długi research robiliśmy. Chcieliśmy wybrać odpowiednią drogę i już na samym wstępie wiedzieliśmy, że chcemy ominąć szerokim łukiem tradycyjny system szkolny, dlatego właśnie poszukiwaliśmy alternatyw. I myślę, że głównym takim czynnikiem były po prostu nasze doświadczenia z naszej drogi edukacyjnej. Gdzieś tam po drodze działy się różne rzeczy, które kiedy staliśmy się rodzicami, nie chcieliśmy narażać na nie naszych dzieci. Także staraliśmy się wybrać coś, co będzie dla nich jednocześnie i bezpieczne, ale najważniejszym czynnikiem był to ich rozwój też umysłowy, intelektualny, społeczny. Najważniejsze takie właśnie, najważniejszą kwestią było zapewnienie im bezpiecznych warunków do rozwoju, do nauki i tu edukacja domowa przyszła właśnie jak strzał w dziesiątkę.
Właśnie, jesteś też fachowcem, jesteś psychologiem rodziny, psychologiem rozwoju i edukacji, tak?
Tak, rodziny, rozwój, edukacji.
Więc jesteś osobą, która można powiedzieć, no jest super kompetentna do tego, żeby podejmować takie decyzje, ale zakładam, że większość rodziców, którzy decydują się na edukację domową dla swoich dzieci, nie ma takich kompetencji, a mimo to rozpoznają, że jest to dobra droga. Jakbyś mogła tak powiedzieć właśnie na poziomie rodziców, którzy mają bardzo różne zawody i wykształcenie. I co może być taką główną motywacją, taką pozytywną motywacją do tego, żeby tak na serio rozpatrzyć edukację domową?
Myślę, że każdy rodzic to ma. Po prostu chcemy chronić nasze dzieci przed tym, co im zagraża. Chcemy wspierać je w rozwoju, chcemy, żeby rozwijały się spójnie, harmonijnie we wszystkich obszarach. I chcemy po prostu zapewnić im dobrą drogę, dobrą przyszłość. I właśnie edukacja domowa spełnia wszystkie te warunki, nie niesie tych zagrożeń, a przy okazji jest bardzo efektywna. Jeśli chcesz, mogę rozwinąć ten temat.
Właśnie, to jest ciekawe słowo, efektywna, czyli zakładam, że to jest co, optymalne wykorzystanie czasu, czy jakichś innych zasobów?
Mhm.
Jak to wygląda?
Mhm. Znaczy, to jest tak, że edukacja domowa jest efektywna przez wiele różnych czynników. Między innymi ogranicza bardzo czas, który musimy poświęcić na zdobywanie nauki.
Czyli oszczędza.
O tak, <laughs> nie ogranicza, tak, oszczędza.
Mhm.
W każdym razie ten czas, jaki dziecko przeznacza na naukę, jest przeznaczony tylko na naukę. To jest to sedno, o które chodzi. Nie marnujemy czasu na różne okołoszkolne, tak, no, podpytywanie listy, tak, sprawdzanie wiedzy z poprzednich lekcji, klasówki, kartkówki, wiadomo.
Czyli odpadają nam procedury, tak, sprawdzanie obecności,
Więc tych rzeczy nie ma, nie musimy przechodzić z sali do sali, marnować codziennie tego samego czasu, po prostu wykorzystujemy go na naukę, na to, co jest istotą, czyli zdobywanie wiedzy. I to jest rzeczywiście wielka oszczędność czasu. I przy tej oszczędności czasu jest też taki punkt, że nauka, którą uczymy, dziecko zdobywa w domu, jest bardziej efektywna przez to, że ta nauka jest spersonalizowana, tak całkowicie tylko na to dziecko skupiona, indywidualnie, tak, dokładnie wcelowana po prostu w jego potrzeby, w jego zasoby, bazujemy na tym, co dziecko wie, na jego zainteresowaniach, na tym, co potrafi, jakie już ma umiejętności i nadbudowujemy tę wiedzę.
czyli taka skrojona na jego miarę.
I to wszystko sprawia, że właśnie ta spersonalizowana oferta ta edukacyjna jest po prostu mega trafiona w punkt. Także nie potrzeba nic więcej, nie potrzeba wielokrotnych powtórzeń, nie potrzeba jakby całej grupy naginać do tego jednego dziecka, które nie rozumie, tylko po prostu jeżeli dziecko już coś zrozumiało, idziemy dalej z materiałem, jeżeli chce o czymś jeszcze doczytać, może zagłębić się w wiedzę ekspercką. To jest po prostu spersonalizowane do tego jednego człowieka.
Ale w szkole systemowej Taki jeden uczeń, chociaż w klasie, czyli w pewnej masie osób, ale jednak ma do dyspozycji albo może skorzystać z pomocy wielu fachowców, bo jeżeli na przykład to jest ósma klasa szkoły podstawowej, to tam jest kilkanaście przedmiotów, kilkunastu nauczycieli, każdy fachowcem w swojej specjalności, a tutaj mamy co?
Oczywiście.
Rodzica, dwoje rodziców, no może babcia, dziadek, kto tam jeszcze? Jak to sobie zorganizować?
No więc tak, z tą wielką profesjonalnością nauczycieli to bym tak troszkę stonowała. Nie każdy jest, oczywiście są profesjonaliści i to rzeczywiście szacunek dla nich, ale no umówmy się, nie wiem, no ja nie spotkałam w swojej drodze aż tak wielu wybitnych.
Czyli ty nie miałeś takich wybitnych jednostek na swojej...
Może miałam takiego pecha, może tak było, ale tu nawet nie chodzi o to, że ktoś jest profesjonalny w tym, co robi, bo to rzeczywiście jest wielka wartość.
Mhm.
Natomiast chodzi o pasję, o tą pasję. Jeżeli ja mam pasję robienia czegoś, to jestem w stanie zarazić tą pasją kogoś drugiego i jestem w stanie przekazać wiedzę na zasadzie nie przekazywać, tak, że ta osoba nawet się nie zorientuje, że się uczy, a po prostu ja dzielę się swoją pasją i jestem właśnie kimś takim prawdziwym propagatorem tej dziedziny. I w edukacji domowej można wykorzystywać wielu pasjonatów. Mamy teraz, żyjemy w dobie internetu. Jeżeli wpiszesz jakikolwiek temat, zaraz pojawi się na liście wielu ekspertów, których można zapytać o coś, czego akurat chcemy się nauczyć. I to rzeczywiście jest wielkie źródło informacji, także nie musimy polegać tylko na swojej wiedzy, na swoich zasobach. Możemy szukać ekspertów w różnych dziedzinach i w internecie, czy w książkach, czy w filmach, czy w wielu różnych innych pomocach możemy ich znaleźć.
Czyli wiemy już, że można nauczyciela ze szkoły systemowej w jakiś sposób zastąpić w edukacji domowej, czy to osobami żywymi typu rodzice, ktoś z rodzeństwa może starszego też, prawda, bo to też jest ważne, czy może ktoś, babcia, dziadek.
Oczywiście.
Ewentualnie tak sobie myślę, że nie ma nic złego w tym, że na przykład dziecko korzysta z jakichś czy korepetycji, czy lekcji takich bardzo specjalistycznych, prawda, bo nie wszyscy znają chemię czy fizykę, albo język angielski na przykład, czy hiszpański, prawda, jak dzieci uczą się dwóch języków.
Oczywiście, że tak.
Więc na pewno takie wsparcie jest potrzebne, ale można sobie z tym poradzić. No dobrze, ale jak sobie to życie zorganizować? Bo to jest tak, dziecko jest w domu, teoretycznie, bo praktycznie no to można jeszcze zorganizować mu jakieś zajęcia poza domem, ale generalnie nie chodzi do szkoły regularnie, tak jak inne dzieci, tylko jest w jakiś sposób przywiązane do miejsca zamieszkania.
A tych dzieci może być w edukacji domowej więcej, bo może być jedno, a może być dwoje, a u was jest ile?
U nas w edukacji teraz jest czwórka.
Czwórka. I jeszcze tam piąty w kolejce czeka.
No czeka, tak.
Tak, także życie rodzinne kwitnie i też trzeba to sobie jakoś zorganizować.
Jeszcze trochę.
Jak sobie z tym poradzić? Trochę z twojego podwórka, a trochę tak bardziej teoretycznie, jakbyś to ujęła.
Rozumiem. Więc sprawa jest rzeczywiście bardzo zróżnicowana, ponieważ każda rodzina działa zupełnie inaczej i każde dzieci mają zupełnie inne predyspozycje. Jedno dziecko lubi siedzieć w spokoju, w ciszy, kiedy nikt mu nie przeszkadza, drugie lubi współpracować z kimś, rozmawiać, wymieniać poglądy, jakąś prowadzić dyskusję i w ten sposób się uczy, utrwala. Także każda rodzina jakby tutaj wypracowuje ten model samodzielnie. Natomiast no, wszystko jest do zrobienia, można spokojnie przeznaczyć czas i na pisanie, i na taką naukę cichą, i na wspólne działanie jakieś jakby w jednej klasie, ale właśnie dzieci na różnych poziomach edukacyjnych. Także to wszystko da się zorganizować i rzeczywiście dzieciaki się wspierają nawzajem. Nie ma takiego efektu jak w klasie o jednym poziomie wieku, rywalizacji, tylko właśnie jeżeli ktoś coś rozumie bardziej, zaraz wytłumaczy drugiemu, który trudniej mu to zrozumieć. Także wspierają się bardzo dzieci. Także to nie jest, ja bym właśnie liczyła, że to w domu jest większy jakby, ta większa wartość właśnie dla dzieci do nauki, że jest różnorodność wiekowa.
No tak, ale są też sytuacje, w których są jedynacy, prawda? Albo jest duża różnica wieku między dziećmi i powiedzmy to starsze już gdzieś tam dryfuje sobie w szkołach średnich albo na studiach, a młodsze dopiero gdzieś w podstawówce.
Tak. Tak.
Więc tak to trzeba by takiemu pojedynczemu dziecku też zorganizować te zajęcia. Więc ja mam takie pytanie w ogóle, właśnie to mam kilka pytań z tym związanych, ale jedno to mnie tak dręczy, czy to jest propozycja tylko dla perfekcyjnych rodziców, którzy potrafią sobie wszystko świetnie zaplanować, bo mówi, że może tak, a może tak, że to można na różne sposoby, ale to trzeba zaplanować, potem trzeba to tak no, dokładnie przeprowadzić, nie chcę powiedzieć rygorystycznie, ale przynajmniej konsekwentnie, żeby się to odbyło, prawda? Potem jeszcze coś z tego sprawdzić, czy to się udało, czy to miało jakiś dobry efekt. Jak to sobie z tym poradzić?
To tak tylko teoretycznie brzmi, tak bardzo <laughs> rygorystycznie. No to jest życie rodzinne po prostu. To jest taki styl życia, który na jakimś etapie się zdecydowaliśmy, żeby tak żyć i po prostu jesteśmy rodziną, budujemy więzi razem, uczymy się razem, tak jakbyśmy szli do kina razem albo na spacer. Po prostu ta nauka jest jakby kontynuacją naszych relacji wzajemnych, więc nawet jeżeli jest jedno dziecko, to ma tego rodzica tuż obok i budujemy relacje, ucząc się matematyki albo odmierzając, nie wiem, proporcje na ciasto, żeby te składniki odpowiednio dobrać. Także to edukacja domowa jest właśnie takim wielkim wyzwalaczem tego ciśnienia. Nie ma tego ciśnienia, to jest po prostu nasze życie i przy okazji tego życia uczymy się.
Ja teraz poruszę taki temat, na który od razu ja odpowiem, nie czekając na twoją odpowiedź, bo wiem, że wszyscy jak ludzie albo przeciwnicy, albo tacy niezdecydowani pytają o socjalizację, czyli o takie uspołecznienie dzieci, tak?
Dobrze.
Gdzie one mają zawiązywać przyjaźnie, z kim mają się bawić i tak dalej. Więc ja od razu powiem, że tutaj naszym widzom i słuchaczom, tutaj się zwrócę do kamery, że my korzystamy dzisiaj z takiej okoliczności, że mamy asystentów nagrania w postaci dzieci z edukacji domowej, prawda?
Dokładnie.
To już są poważni ludzie, bo to jest końcówka szkoły podstawowej i szkoła średnia, ale oni stoją za kamerami i pracują w ramach takich zajęć, które mogą też być dla nich fantastyczną nauką, prawda?
Oczywiście.
Za ścianą odbywają się zajęcia dla maluchów albo piętro wyżej, gdzie z jednej strony jedni wiem, że tuszem rysują stalówką piękne rzeczy, piękne obrazy takie przy pomocy tuszu, a u góry na pierwszym piętrze, na drugim piętrze mają ceramikę artystyczną. Byłaś świadkiem początku tych zajęć. Powiedz mi, jak ty okiem fachowca oceniasz tego rodzaju zajęcia? Co to może wnieść do edukacji domowej, gdy dzieciaki przychodzą na takie, nazwijmy to, warsztatowe zajęcia artystyczne, trochę takie typowo edukacyjne? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
No myślę, że to jest właśnie to jest to, o co chodzi w edukacji domowej, tylko zamiast jakby zamknięte w domu jest rozszerzone na te kilka rodzin, które się spotkały ze sobą, ale to jest ta istota, to właśnie tak to wygląda, że robimy różne rzeczy razem, że uczymy się, że rodzice też nie są tylko nauczycielami, którzy tu masz napisać to i to, a jak nie, to będzie kara czy coś. No takich rzeczy nie ma w edukacji domowej, albo przynajmniej nie powinno być. Ogólnie rodzice też się uczą, cały czas się uczymy, ale to jest przyjemna nauka, to jest właśnie budowanie tych relacji, to jest to bycie ze sobą, więc to, że dzieci tutaj funkcjonują w grupie, moim zdaniem to jest właśnie bardzo korzystne dla ich rozwoju i też buduje ich zasoby oczywiście.
A powiedz mi, czy to jest sprawiedliwe, że nastolatkowie tutaj stoją za kamerami i filmują nas i mają świetną zabawę, widzę, jak się uśmiechają za tych kamer, a inni siedzą w ławkach i muszą tam słuchać nauczycieli albo pisać jakieś klasówki i tak dalej. Powiedz mi, o co tu chodzi?
No to by trzeba zapytać ich, jak oni to widzą, a wydaje mi się, że no, każde dziecko marzyłoby. Ja bym marzyła o takiej edukacji dla siebie, jeśli by to mogło być, to bym była przeszczęśliwa. Dlatego moje dzieci się tak uczą, bo tak zdecydowaliśmy też, że to będzie dla nich najlepsze. Uważam, że to jest jedna z najlepszych dróg, jakie można dać młodemu człowiekowi, szczególnie na tym poziomie, kiedy już dziecko samodzielnie decyduje o sobie, kiedy już myśli o jakiejś przyszłości, to edukacja domowa daje mu czas też na to myślenie, na refleksję, jakieś samoświadomość, także to jest bezcenne.
No dobrze, to piękne jest i bardzo takie pociągające, ale wróćmy do tych reżimów i tych trudnych spraw, albo wymagających przynajmniej. Dzieci w edukacji domowej i rodzice też, bo to podpisują formalnie takie oświadczenie, że dzieci podejmą egzaminy klasyfikacyjne końcowe, czyli na koniec roku trzeba zdać, może nie koniecznie na koniec roku, ale raz w roku trzeba zdać egzamin z przedmiotu. No i teraz pytanie pojawia się takie, jak sprawić, żeby ten egzamin po pierwsze zdać, a po drugie jeszcze, żeby nie osiągnąć jakiegoś niebotycznego stresu, pułapu stresu przy tym egzaminie. Jak to zorganizować, jak to przeżyć, jak się do tego przygotować, jak przeprowadzić ten egzamin? Może to bardziej od strony mojej już pytanie do takich osób jak ja, bo ja organizuję też takie egzaminy, więc jak ty widzisz to okiem rodzica i nauczyciela domowego?
No to już dałeś odpowiedź. Trzeba się przygotować odpowiednio, tak?
No tak, ale jak?
<laughs> Więc generalnie praktyka czyni mistrza, więc jeżeli dziecko ma pisać test, dajemy mu jakiś przykładowy test.
<laughs>
W internecie są różne rodzaje przykładów. I niech sobie zobaczy, jak to się wypisuje, o co tu chodzi w tym pytaniu, jak to ma wyglądać. Na takie pytanie odpowiadamy tak, a jak jest wielokrotnego wyboru, to trzeba tak, no trzeba tego dziecko nauczyć, jak to zrobić. Więc no, dziecko nie ma praktyki non-stop wypełniania sprawdzianów, klasówek i tak dalej, więc to jest następny krok, żeby po prostu nauczyć się wypełniania testów i to jest do zrobienia jak najbardziej. A jeżeli chodzi o przeprowadzanie takich egzaminów.
No właśnie, powiedz, jakie są twoje doświadczenia z tych, które wy przeszliście już, wiem też, że w różnych szkołach, więc macie tutaj dość bogate doświadczenie.
Tak. Tak, jeżeli chodzi o przeprowadzanie, to zwykle takie egzaminy już ustne odbywają się tak na takiej zasadzie, jak my teraz sobie tu siadamy, rozmawiamy.
Kamery, mikrofony.
Nie, <laughs> tego akurat nie ma.
<laughs>
Ale dziecko
Na szczęście jeszcze nie ma.
przynosi ze sobą wszystkie projekty, które zrobiło. Także jak uczymy się w domu, jakieś fajne aktywności wykonujemy ze sobą, czy to jakieś historyczne epoki, czy jakieś, no nie wiem, gramatykę języka polskiego. Przynosi dziecko, na przykład lapbooki robimy, różne takie rzeczy, jakieś karteczki, fiszki, no różne, różne, naprawdę najróżniejsze.
Fantastyczne, niektóre są fantastyczne. Oglądałem takie.
Właśnie ta oferta edukacyjna jest ta spersonalizowana i dziecko po prostu robi to, co chce z danego przedmiotu, więc to później przynosi na egzamin i ono nie czuje, że to jest egzamin, że ono jest oceniane. Ono czuje, że ja teraz mam czas, żeby się tym pochwalić i że tu pan Tomek jest i słucha, jak ja się starałem, co mi wyszło, jak ja tutaj zdobyłem tą wiedzę i to było ekstra, ja chcę się tym podzielić.
Oglądałem kolekcję na przykład kamieni, minerałów u ucznia takiego dziewięciolatka.
Oni są pasjonatami. Mhm. Mhm. No i super.
No, byłem po prostu zafascynowany jego opowieścią o minerałach.
Mhm. Mhm.
Rozłożył przede mną takie zbiory i opowiadał po kolei mi, mówił o minerałach, o których istnieniu nie miałem zielonego pojęcia.
Mhm. I wiedział, jak je nazwać i no właśnie.
Tak, skąd pochodzą, z jakiej epoki i w ogóle <laughs> coś niesamowitego. No dobrze, ale to nie tylko zależy chyba od samego ucznia, czy nawet od rodziców i ucznia, tylko też trochę od egzaminujących.
Na pewno.
Wy macie dobre doświadczenia z egzaminami?
Bardzo dobre. Nie spotkaliśmy się ze złymi.
Jak myślisz, skąd się bierze to, że te egzaminy były dobrze przeprowadzone? Gdzie tkwi tutaj tajemnica sukcesu od strony szkoły?
Mhm. Wydaje mi się, że nauczyciele po prostu pracujący w tych szkołach, które zajmują się edukacją domową, są jakby wyczuleni na to, że to nie jest jakiś tam uczeń, przedmiot nauczania i kolejny numer po prostu, który musi przyjść i trzeba zapisać, jaki dostał wynik, tylko że to jest osoba, która ma swoje zainteresowania, ma swoje zasoby, ma swoje ograniczenia, ma swoje dobre strony, którymi można gdzieś tam bazować i to jest zupełnie inny format, kiedy taki nauczyciel właśnie patrzy na tego ucznia i nie jest nastawiony na wytykanie mu błędów, o tutaj nie wiedziałeś, tylko jest nastawiony na to, żeby to dziecko jakby wykrzesało z siebie to, co ma najlepszego.
Statystyczny. Żeby poznać jego zasoby, jego możliwości, jego talenty, dać mu szansę
Dokładnie. Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie. Dać mu szansę wypowiedzenia się, tak, właśnie, pochwalenia się tym, co potrafi naprawdę, a czasami w jakiejś tam sytuacji stresowej może gdzieś tam się zablokować.
pochwalić się tym.
Nasz mózg tak działa właśnie, że kiedy jest stres, kiedy jest zagrożenie, on się tak zamyka, blokuje się, więc to jest też kolejny przykład, dlaczego edukacja domowa jest taka właśnie pozytywnym, tak, dokładnie, <laughs> wyzwalająca, bo w szkole mamy to zagrożenie, siedzimy właśnie zestresowani, tylko skoncentrowani na obronę siebie.
Mhm. Wyzwalająco.
Natomiast w sytuacji bezpiecznej, takiej właśnie, gdzie dziecko czuje to bezpieczeństwo, komfort psychiczny, otwiera się. To właśnie wtedy mózg się otwiera na innowacje, na kreatywność. Wtedy szukamy różnorodności, jak to można zrobić ten temat. I wtedy dziecko właśnie jest w stanie naprawdę wiele z siebie wykrzesać, tak jak powiedziałeś.
To na koniec jeszcze porozmawiajmy o tym, jak sobie to można zorganizować, bo pewnie słucha nas wiele osób, które jeszcze nie zdecydowały się na edukację domową, ale poważnie to rozważają.
Mhm.
Myślę, że tak patrząc z perspektywy moich doświadczeń jako osoby zarządzającej taką szkołą, czy w ogóle edukacją domową, organizującą też egzaminy Myślę sobie, że dobrze jest, żeby się skierować do takiej placówki, która świadomie prowadzi edukację domową, czyli bo możemy się oprzeć na szkołach publicznych, które muszą się, znaczy może nie muszą, dyrektor wydaje decyzję, ale mogą się zgodzić, ale robią to bardzo przy okazji, tak jakby trochę, no nie chcę powiedzieć od niechcenia, ale tak trochę na doczepkę. To jest dla nich kłopot, bo oni nie są specjalistami w tej dziedzinie, prawda? Edukacja stacjonarna jest ich specjalnością, a nie edukacja domowa. Natomiast mamy też sporo szkół już w kraju, coraz więcej, które specjalizują się w edukacji domowej wyłącznie albo jako jedna z dwóch dużych części edukacji. Więc co byś tutaj poleciła rodzicom? Jak znaleźć sobie taką szkołę? Według jakich kryteriów albo według jakiego pomysłu?
No to jest sprawa bardzo indywidualna.
Co dla rodzica może być ważne w takiej szkole?
Myślę, że bardzo ważne jest miejsce zamieszkania i bliskość tej szkoły na pewno do miejsca zamieszkania. Bo jeżeli ta szkoła oferuje jakieś warsztaty, jakieś takie spotkania, jak my tutaj dzisiaj, dokładnie, tak, na żywo dla dzieci, żeby coś zrobić razem, żeby poczuć grupę właśnie, jakieś coś, co rozwija, no to rzeczywiście warto korzystać z takich warsztatów, więc dobrze by było, żeby ta szkoła była gdzieś niedaleko, tak?
Takie na żywo, nie online, tylko na żywo. Mhm.
Ale no wiadomo, że nie zawsze są takie możliwości i wtedy warto wybrać taką szkołę, która w ogóle ma jakąś ofertę dodatkową dla uczniów, czy jakieś konsultacje, czy jakieś właśnie wyjazdy też są wakacyjne na przykład, tak? Czy wycieczki szkolne organizowane, no albo rowerowe.
Albo rowerowe.
<laughs> Także no to patrzyłabym właśnie na to, co ta szkoła też może dać dziecku i czy jakby wpisuje się w jego zainteresowania i predyspozycje.
Moje ulubione. Niektóre szkoły też oferują takie zasoby wiedzy, jakieś portale wiedzy w internecie i to też może być dużym wsparciem, prawda?
Może być, oczywiście.
Bo tam są już gotowe materiały, które, czy ćwiczenia, czy jakieś zebrane materiały, nawet wideo, wszelakie, możliwe tam do udostępnienia w internecie, więc myślę, że to też jest jakiś dodatkowy atut.
Tak. Mhm.
A jak myślisz, czy ma znaczenie w edukacji domowej charakter szkoły, bo też od strony takiej, powiedzmy, ideowo światopoglądowej też mogą być różne szkoły, prawda?
Mhm.
Bo mamy na przykład szkoły według modelu Montessori, mamy na przykład szkoły według edukacji demokratycznej, mamy takie typowo chrześcijańskie albo typowo katolickie nawet szkoły, więc tutaj ta rozpiętość jest dość duża.
Mhm. Oczywiście, że tak. Jest duża, tak.
Wachlarz jest coraz, coraz szerszy, prawda?
Mhm.
Oferta się poszerza.
Oczywiście.
Jak myślisz, czy w edukacji domowej to ma znaczenie? Tak, pokaż to ze swojej perspektywy.
Mhm.
Jak myślisz?
To znaczy myślę, że rodzice są też, którzy właśnie są zainteresowani dokładnie jakimś typem z tych właśnie poglądów, które wymieniłeś, to wybierają właśnie raczej takie bliższe im poglądowo szkoły. Natomiast wydaje mi się, że edukacja domowa głównie bazuje na tym, co my robimy w domu i jakie my mamy wartości w domu. Natomiast wielokrotnie spotkałam się z tym, że na takich różnych zjazdach były i rodziny właśnie jakieś buddyjskie też, i rodziny chrześcijańskie, i jakoś nikt tutaj nie było żadnych konfliktów na tym poziomie, więc to jest jak najbardziej do...
Czyli punkt wyjścia jest wspólny.
Oczywiście wszystkim nam zależy na tym, żeby dzieciaki się rozwijały i tu jest ten poziom, na którym spokojnie możemy się porozumieć.
Mhm. Świetnie, czyli możemy podsumować to tak, tę naszą rozmowę, że dzisiaj edukacja domowa, póki jest jeszcze w takiej formie, bo mówię troszkę tak z lekkim niepokojem, mamy teraz zmiany ustawowe, więc zobaczymy, w którą stronę to pójdzie, ale póki możemy korzystać z tej no, dużej wolności w tym temacie, prawda, to myślę, że warto
Mhm. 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 Mhm.
przynajmniej bardzo poważnie przemyśleć, jak mogłoby wyglądać życie naszych dzieci, gdyby korzystały z edukacji domowej.
Mhm.
A mam jeszcze taki pomysł, który tutaj zrodził mi się na początku tego naszego wywiadu, gdy sobie tak popatrzyłem na tą naszą ekipę obsługującą naszą rozmowę, że może warto by przepytać samych zainteresowanych, czyli naszych uczniów, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak oni patrzą na edukację domową.
Oczywiście.
To byłoby ciekawe doświadczenie.
Mhm.
Czyli co, robimy wywiady z następnymi tutaj uczestnikami? Jak myślisz?
Pewnie. Pozwolisz mi stanąć za kamerą?
Oczywiście, <laughs> oczywiście, proszę bardzo. Następne nagranie możesz obsługiwać kamerę, a ja zaproszę tu któregoś z naszych, nie dzisiaj, bądźcie spokojni, to na następny raz.
Super. Jestem za.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za Twoje doświadczenia i ten Twój piękny uśmiech, który pokazuje, że edukacja domowa jest dobrą drogą.
Dziękuję.
Tak?
Jest wielką przygodą, cudowną i polecam, naprawdę.
Dziękuję bardzo. Przypomnę tylko, że moim gościem dzisiaj była Ewa Szefer, mama, nauczycielka domowa i autorka książki. Nie powiedzieliśmy o Twojej książce. Koniecznie muszę powiedzieć, i autorka fantastycznego poradnika dla tych wszystkich, którzy poszukują takiej bardzo praktycznej wiedzy. Książka pod tytułem książka pod tytułem Gwiazdka z nieba, czyli o edukacji domowej prawie wszystko.
Pięknie.
Nauczyłem się, tak, bo ją przeczytałem, więc <laughs> wiem, że jest to bardzo, bardzo cenna i przydatna pozycja. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.